Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pokażę, jak przygotować placuszki z jabłkiem i bananem. Niezwykle szybka, aczkolwiek smaczna przekąska bądź lekka kolacja. Takie placuszki można podać z cukrem pudrem bądź z serkiem waniliowym, ale smakują także doskonale podane bez żadnych dodatków. Można je smażyć na dowolnym tłuszczu, przy czym ja polecam usmażenie tych placuszków na ghee. Przepis, jak zrobić ghee, czyli oczyszczone masło, pokazuję w osobnym filmiku. Przepis i składniki na placuszki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam, a teraz pokażę, jak je przyrządzić.
Będę potrzebowała jedno sporej wielkości jabłko oraz jeden banan. Jabłko obieram, kroję w ćwiartki i trę na tarce o grubych oczkach. Banana obieram i rozgniatam widelcem. Gotowe? Teraz zajmę się przygotowaniem ciasta. Pójdzie już szybciutko. Przygotuję ciasto, wbijam dwa całe jajka. W garnuszku mam pół szklanki maślanki. Dodaję kolejne pół szklanki wody gazowanej, ale można wziąć szklankę mleka, szklankę maślanki, szklankę jogurtu, to nie ma znaczenia. Ja biorę pół na pół z wodą. Dodaję do jajek kapka oleju, mniej więcej jedna łyżeczka, szczypta soli i dokładnie mieszam. Następnie dodaję szklankę mąki oraz proszku do pieczenia, tak na czubku łyżeczki, może jedną czwartą. To może być proszek do pieczenia lub soda. Mieszam. Oraz druga. I gdy ciasto już jest ładne, gęste i bez grudek, dodaję przygotowane wcześniej owoce.
Mm, pachnie przepięknie bananem. Można byłoby dodać też szczyptę cynamonu, który doskonale pasuje do jabłek. Ja nie dodaję. Gotowe. Nagrzewam teraz patelnię i będę smażyła placuszki. Smażyć na maśle, na oleju, na smalcu, według uznania. Ja będę smażyła na ghee. To jest oczyszczone masło. Jak je przygotować, pokazuję w osobnym filmiku. Widać to płynne złoto, jak rozpływa się na patelni. Placuszki usmażone na takim maśle mają naprawdę wyjątkowy smak i nawet naleśniki smakują zupełnie inaczej. Kiedy patelnia już jest gorąca, a ghee rozgrzane, wykładam placuszki. Dwie łyżki ciasta na jeden placek. Pachną przepięknie. Połączenie mm, jabłkowo-bananowego zapachu z rozgrzanym ghee jest naprawdę przecudne. Piekę do zrumienienia z obu stron i gotowe placuszki przekładam na przygotowaną obok kratkę. I tak aż do wykończenia całego ciasta. Cudownie chrupiące z zewnątrz, w środku przepysznie bananowo-jabłkowe. Na swoją kolej. Do zjedzenia oczywiście. Podaję z serkiem waniliowym, cukrem pudrem.